Witam. Dzisiaj będziemy sprawdzali Suzuki Samuraja po naprawie gaźnika. Gaźnik został na ciepło już wyregulowany. Sprawdzimy całą procedurę startu i yy, zobaczymy do momentu wyłączenia się ssania, jakie uzyska obroty. Startujemy na zimno. No, widzimy teraz, że temperatura drgnęła na wskaźniku, a my już mamy wolne obroty około dziewięciuset, ośmiuset pięćdziesięciu obrotów. dziewięćset dwadzieścia w tej chwili. Klapa ssania jest praktycznie otwarta, a chłodnica jest dalej chłodna. To jest ważne, żeby nam termostat zadziałał prawidłowo. Sprawdzimy sobie jeszcze teraz kąt zapłonu. Powinien być dziesięć stopni. Tak, sprawdźmy na podziałce. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mamy tam dokładnie dziesięć stopni ustawione. Jeszcze Wam pokażę. To jest śruba do regulacji wolnych obrotów, a ta, ten wkręt u dołu gaźnika służy do, do regulacji składu spalin. Tutaj jest y, to tak rozwiązane, że jest dolutowana nakrętka dziesiątka, więc to bardzo ułatwia kręcenie tą śrubką. W oryginale jest to y, główka taka z y, trudnym dostępem.